Cześć wszystkim, to znowu my, Kuba i Michał.
Michał Kolekcjonerzy. Dzisiaj, jak widać, mamy saszetkę.
Champions League 2013-2014. Jest to na razie najnowsza wersja. No to sobie ją otwórzmy, mamy tu nożyczki.
Tniemy.
Na saszetce lam w środku, zaraz zobaczymy.
Może też lam, ale Top Master. <laughs> Nie chce wyjść. O, jest. No i tak.
Mandzukic,
Mario Mandzukic, Thibaut Courtois, Hummels i Tevez, Dominguez i Aguero.
Courtois, Hummels i Impact Carlos Tevez i Aguero.
No nie.
Myślę, że no Tevez to nie właśnie, Tevez jest rzadką kartą Impact.
No nieudane, nieudane.
No to tyle. Cześć.
Cześć.